Dzisiaj dzień mojej wypłaty jedenaście tysięcy sześćset siedemdziesiąt złotych. Pracuję jako policjant. Czasem więcej czasu spędzam w radiowozie niż w domu, ale dzisiaj budżetowanie. Najpierw wpisuję datę wypłaty oraz jej wysokość do arkusza. Potem przechodzę do rachunku. Prąd, internet, mieszkanie, Netflix, gaz. W tej kategorii wyszło dwa tysiące dwieście sześćdziesiąt złotych. Kolejny krok to codzienne wydatki. Zakupy spożywcze, paliwo, kawa po służbie, siłownia oraz obiady na mieście. Tutaj mam dwa tysiące dziewięćset osiemdziesiąt pięć złotych. Kolejny etap to moje oszczędności. Tutaj mam kurs tańca brzucha, wakacje w Egipcie oraz kurs strzelectwa sportowego. Tę kategorię zamykam w dwa tysiące osiemset złotych. Na koniec zaglądam do zobowiązań, kredytu za mieszkanie oraz leasing mojego B M W. Razem w tej rubryce mam trzy tysiące pięćdziesiąt złotych. Cały miesiąc latasz, pracujesz, ogarniasz wszystko, a na koniec i tak pusto w portfelu. Ten arkusz pokazuje dokładnie, gdzie uciekają pieniądze. Zrób pierwszy krok do ogarniętych finansów. Pisz szablon w komentarzu, a ja podeślę Ci ten arkusz.